Siemanko wszystkim, ja jestem Sidrex i witam was w 18 już odcinku z filmów przygodowych. Jak zwykle przygotowałem dla was bardzo fajne i dobre filmy Top 3. Jeśli macie jakieś pytania do odcinka, śmiało piszcie o tym w komentarzach. Ogólnie no to znowu muszę tak trochę bardziej prosić was o pomoc, żebyście jednak dawali jakieś tam małe łapeczki w górę. Tak widzę, że niby są bardzo małe te zasięgi, ale zawsze mam taką nadzieję, że chociaż jedna, dwie jakby powoli te łapeczki odbudują całe zasięgi. Więc co, już wam chyba nie będę przedłużał i życzę wam miłego oglądania. A numerem 1 będzie Moje wakacje z Rudym. Podczas wakacyjnej podróży do dziadka do Australii Mick poznaje Rudego kundla, który stanie się jego najlepszym przyjacielem na prerii.
Synu, opowiem ci historię pewnej przyjaźni. Byłem w twoim wieku, kiedy musiałem spędzić wakacje u dziadka.
Żwawo, Herlaku.
W ten sposób wylądowałem w najsmętniejszej dziurze we wszechświecie.
O co chodzi?
Mam urodziny. Myślałem, że mama zadzwoni.
Nie dzwoniła.
To miały być najnudniejsze wakacje życia.
Macie tu krokodyle?
No jasne.
A jeśli kogoś pogryzą?
Ten ktoś ma przechlapane.
Jak się tu znalazłeś? Chodź tu. Co ty, pleśnią porosłeś?
I takie były, dopóki nie pojawił się on.
No proszę, Rudzielec. W takim razie nazwę cię Rudy.
Psy nie śpią w domu.
Rudy był pierwszym prawdziwym przyjacielem, jakiego miałem.
No już, gazu na ziemię! Co się tak wleczesz? Gotowy?
Psia kość, gdzie moja pianka?
Siopies!
Cwana z niego bestia.
Wow, tak! Dziadek mówi, że wakacje to najlepszy czas na naukę. Chce wynająć dla mnie belferkę.
Daję 5 zeta, że ma 100 lat i zeza rozbieżnego.
Miałem odebrać nauczycielkę.
Była stara i zezowata?
Nie.
Chcesz mi ją odbić? Bij się!
Nic z tego, jak tylko spróbuję, odgryzie mi rękę. Co ty wyprawiasz? Z Rudym nie da się nudzić, co?
Rudy przysporzy ci jeszcze dużo kłopotów, zobaczysz.
Ten pies wywrócił do góry nogami moje życie. Był niesamowity. I nawet dziadek go polubił.
Miejsce pasażera czeka.
Moje wakacje z Rudym. Ja i pies w krainie.
Numerem 2 będzie Niezwykła podróż. Więź z właścicielem dla zwierzaków znaczy naprawdę wiele. Wie o tym paczka zwierząt, która dzielnie wyrusza w podróż, by odnaleźć swoich właścicieli.
Uwaga, uwaga, muszę wam powiedzieć, że nie udało mi się znaleźć właśnie tego zwiastunu tego filmu, bo naprawdę, no film jest dosyć stary, ale naprawdę wam go bardzo i miło polecam. Naprawdę tego nie pożałujecie, kto obejrzycie. Mi naprawdę bardzo dobrze przypadł ten film do gustu, więc jeśli macie chwilę, to mógłbym was prosić, żebyście po prostu sami znaleźli jakby już cały film do obejrzenia, bo naprawdę niby tak zwiastun może nie jest potrzebny, ale zawsze tak dla oka, dla kogoś, co powiedzieć, wpadnie oko, no nieważne jak to brzmi, ale tak brzmi. Więc co, możecie przechodzić dalej. Numerem 3 będzie Chłopiec z chmur. Opowieść o niezwykłej przyjaźni, wielkiej odwadze i przygodzie, która odmieni życie pewnego chłopca i jego skrzydlatych przyjaciół.
Nie mogę się tobą zajmować w czasie wakacji. Pojedziesz do ojca, do Saint-Romain.
W życiu tu nie zostanę. Mamo, nudzę się. Błagam, zabierz mnie stąd. Czemu siedzisz cały dzień w warsztacie?
Bo robię tam coś w tajemnicy. Niektóre ptaki uznają za rodzica pierwszą osobę, którą zobaczą, no więc jesteś jej tatusiem. Ten gatunek gęsi jest zagrożony. Aby go ratować, opracowałem nową, bezpieczniejszą trasę migracji do Norwegii. Muszę im pokazać drogę, żeby ją poznały.
Do Norwegii, ale nie będzie latał tym złomem.
Na 100%.
No.
Co ja panu mówiłem? Nie wolno wypuszczać gęsi bez pozwolenia, słyszy pan?
Czego chce?
Zabiera gęsi.
Co? Nie, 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 czekajcie, stop, stop, stop! Tomas!
Film twórcy Belli i Sebastiana.
Lećcie za mną, dziewczyny.
Nicolasa Vaniera.
Gdzie jest mój syn?
Inspirowany słynną na cały świat historią.
Leci nad Morzem Północnym.
Żartujesz sobie ze mnie?
Da radę.
Jak to da radę? Nie masz pojęcia, czy on sobie poradzi!
Ta niezwykła przygoda zyskała ogromny rozgłos.
Musi skręcić na wschód. Dalej jest otwarte morze.
Chłopiec z chmur.
No i moi mili, właśnie zbliżamy się do końca tego odcinka. Mam nadzieję, że przedstawione filmy Wam się spodobały, który z nich chętnie obejrzycie po zakończeniu odcinka. Pamiętajcie, by zostawić jakiegoś tam małego, motywującego subika wraz z dzwoneczkiem i bardzo motywującą łapeczkę w górę. Mi będzie wtedy bardzo miło i naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wesprzecie ten kanał. Już Wam nie zabieram więcej czasu, życzę Wam miłego dnia, cześć, na razie.